Cześć, witam na moim kanale. W tym filmie powiem Wam, czy już należy bielić drzewa. Powiem, co to jest w ogóle bielenie drzew, jakie spełnia zadanie, dlaczego jest ono ważnym zabiegiem. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostań na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, obserwowania i oglądania innych filmów. I jak sama nazwa wskazuje, bielenie drzew polega na pomalowaniu pnia drzew, gałęzi do około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów wysokości białym wapnem. Są to specjalne wapna do bielenia. Nie używajcie wapien, wapna hydratyzowanego, ponieważ ono ma trochę inny skład. Malujemy od samego, od samej ziemi do wysokości siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów. Nie tylko pień, ale też i gałęzie do tej wysokości. I do, dlaczego bielimy drzewa? Bielimy drzewa dlatego, żeby nie tak jak y, jest wiele filmów, które mówi, że zabijamy w ten sposób robactwo, zabijamy szkodniki, zabijamy y, wszystkie te <coughs> szkodliwe pasożyty, które są na korze. Bielimy drzewa z bardzo prostego powodu, a mianowicie zapobiegamy w ten sposób pękaniu kory. Pękaniu kory najczęściej od strony południowej, czyli tam, gdzie drzewo w mroźne dni najszybciej się nagrzewa. Ponieważ mamy dwudziestego trzeciego grudnia, więc dzień przed Wigilią i w tym roku jeszcze nie było przymrozków, ale wiosną, wczesną wiosną, końcówką zimy, czyli tak w połowie lutego, mogą przyjść mrozy. Wtedy w nocy pień zmarza, kora zamarza, wszystkie procesy w drzewie ustają. W chwili, gdy wschodzi słońce i robi się ciepło, że w nocy jest przymrozek, w dzień jest dodatnia temperatura, te soki zaczynają pomału iść w stronę pędów, w stronę pąków. Wieczorem, gdy przychodzi przymrozek, ten proces jest zatrzymywany, ale te soki, które już popłynęły, zamarzają pod korą. I wtedy powstaje takie zjawisko, jak na mojej czereśni, czyli widzicie, Tutaj są spękania mrozowe. Część z nich powstała przez to, że drzewo nie było bielone. Część z nich powstaje w naturalny sposób, bo, bo yy, kora jest, drzewo jest coraz większe, kora po prostu pęka sama z siebie. Ale najbardziej, najbardziej groźne dla drzew jest spękania właśnie mrozowe. I teraz pytanie, czy należy już teraz bielić? Otóż na święta są zapowiadane niskie temperatury, gdzieniegdzie przymrozki. U mnie ma być temperatura około zera, minus dwa, minus trzy. W takiej temperaturze nie ma sensu jeszcze bielić. Oczywiście można to zrobić, ale moim zdaniem nie ma sensu. Ja drzewka bielę w połowie stycznia, wtedy gdy już temperatura spada poniżej zera i utrzymuje się tak w nocy, w dzień, wtedy to bielenie ma sens, żeby ochronić pień drzewa. W innym wypadku takich temperatur jak teraz ja nie polecam, moim zdaniem jest to na razie zbędna praca. Wiadomo, teraz nie ma dużo zadań, jeżeli wy-, wybielimy, no to będziemy mieli w zimę mniej pracy. Wiadomo, teraz jest jeszcze przyjemniejsza, bo jest plus trzy stopnie. Ale ja z bieleniem się wstrzymam. Zobaczymy, jaka będzie w ogóle zima, jakie będą temperatury. Jeżeli będzie czas, żeby bielić, no to już na pewno nagram Wam o tym film, ale na razie się wstrzymujemy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.